Spidermanie, pomożesz nam? Spidermanie, mamy snajpera, który śledził szefa sztabu burmistrza. Celów na pewno jest więcej. Sprawca miał mapę, na której zaznaczono sąd.
Już się robi. Spróbujcie wyciągnąć coś więcej z naszego przyjaciela i skontaktujcie się ze mną pod tym numerem. Muszę się pośpieszyć. Atak na sąd może nastąpić w każdej chwili. I jeśli snajper zobaczy mnie w pobliżu celu, odda strzał. Jedyna szansa to załatwić snajpera, zanim zdąży strzelić. Pora na drzemkę. Nikt nie lubi kamperów.
Spidermanie, przejrzeliśmy telefon sprawcy, pełen nazwisk i miejsc. Wszystko zacznie się w ciągu kilku minut.
Luzik, prześlijcie co macie. Wielu snajperów, jeden Spider-Man. Muszę działać szybko. Każdy, kto pracował przy kampanii Normana, jest teraz potencjalnym celem. To też jest jakiś sposób na zniszczenie Osborna. Sprawić, żeby wszyscy go unikali. Snajper musi gdzieś tu być. Jeśli podejdę za blisko celu, snajper odda... Jeden z głowy, jeszcze dwóch. Muszę sprawdzić wszystkie potencjalne miejsca dla snajperów. Prześpij się z tym. Cel bezpieczny, jeszcze tylko jeden. Jeśli nie zdążę, zginą ludzie. Dlaczego zabójcy nie mogą się dopasować do mojego planu dnia? To tutaj, gdzie jest ten zabójca? Tego się nie spodziewałeś.
W samą porę. Wszyscy trzej snajperzy zdjęci. Wszystko gra?
Niezupełnie. Sprawca twierdzi, że jego ludzie wzięli zakładników. Mówi, że ich zabiją, jeśli go nie puścimy. Mamy potencjalną lokalizację z masztów telefonii, ale na widok policji zaczną strzelać.
Zacznijcie negocjować. Grajcie na czas. Ja wytrącę im argumenty. Nie będą chcieli zostawiać świadków. Jeśli nie ocalę zakładników, to już po nich. Jak mnie zobaczą, mogą zabić zakładników, zanim się zbliżę.
Nasze żądania są proste. Wypuśćcie naszych braci albo zakładnicy zginą.
Jeśli mnie zobaczą, to już po zakładnikach. Muszę załatwić ich po cichu.
Cisza!
肯定不。
Potrzebujemy czasu, żeby wypuścić waszych przyjaciół.
Wiemy, że gracie na czas! Dość tych gierek!
Dlaczego policja nic nie robi?
也我去确认。
Słodkich snów.
等等，我听到有声音。看看谁敢来找死！他来了，要保持警惕。我们招人如气，掩护我。处决蜘蛛的荣誉就交给我吧。还有谁听到了吗？刚刚那是什么鬼？
Dobranoc. Tylko nie chrap.
Dzięki jeszcze raz. Mogło być niefajnie.
Gdyby nie ty, to o niczym bym nie wiedział. Tworzymy niezły zespół. Hej, może spróbujesz przekonać kolegów, żeby ze mną współpracowali, zamiast do mnie strzelać, co?